Trwa wojna mózgów energetyki w Polsce. Trump bierze na celownik kolejne wiatraki. Drony Ukrainy mogą działać skuteczniej niż sankcje wobec impasu między Ameryką a Europą. Jest piętnastego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku, nazywam się Wojciech Jakóbik, a to jest codzienny przegląd informacji sektora energetycznego i paliwowego Energy Drink. Zapraszam.
Partnerem kanału Energy Drink jest Orlen.
Zaczynamy jak zawsze od informacji dnia. Eskalacja dronopadu pogłębia implozję naftową Rosji wobec impasu na Zachodzie. W obliczu braku konsensusu U S A i Europy w sprawie nowych sankcji może się okazać, że ataki dronów i rakiet Ukrainy uderzą w Rosję skuteczniej. Trudności z logistyką paliwową i eksportem ropy mogą wywrzeć większą presję na Kreml. Trwa eskalacja dronopadu Ukrainy. W ostatnich trzech dniach Ukraińcy uderzyli dronami w dwie rafinerie, Ufa oraz Kirishi, a także naftoport w Primorsku. Zniszczeniu uległo dotąd dwadzieścia do dwudziestu pięciu procent mocy przerobowych ropy w Rosji. Dlaczego to jest ważne? To powód kryzysu paliwowego trwającego na rynku rosyjskim, który zwiększa presję na społeczeństwo rosyjskie przez rosnące kolejki i niedobory w niektórych regionach. Jednakże uderzenie w naftoport w Primorsku ma dodatkowy efekt. Bezpośrednie niszczenie szlaków eksportu ropy i paliw z Rosji ograniczy przychody Kremla z tego tytułu i może zmienić dynamikę wojny na Ukrainie. Ta strategia może się okazać skuteczniejsza od sankcji zachodnich, pisze Serhij Makogon, ekspert do spraw energetyki z Ukrainy. Bezpośrednie zakłócenie eksportu terminalami paliwowymi podkopuje przychody u źródła i może dużo głębiej zaszkodzić finansom Kremla, dodaje Makogon, apelując o większe wsparcie Ukrainy systemami Patriot i NASAMS, bo Rosja odpowiada intensywniejszymi atakami na infrastrukturę energetyczną Kijowa. Ataki dronów Ukrainy na terminale eksportowe mogą być skuteczniejsze niż sankcje Zachodu. Primorsk to największy terminal naftowy Rosji na Morzu Bałtyckim i jeden z największych w Rosji. Uderzenie w Primorsku zatrzymało czasowo eksport, a zatem obniżyło jego wolumen, ale także zmniejszyło efektywność pracy tak zwanej floty widmo, czyli starych tankowców pomagających Rosji omijać sankcje naftowe Zachodu. Naftoport w Primorsku znajduje się na końcu szlaku bałtyckiego systemu rurociągów z przepustowością dziewięciuset tysięcy ton ropy rocznie. Służy eksportowi prawie jednej czwartej dostaw morskich ropy z Rosji. Masowy atak dronów z trzynastego września miał także trafić w część przepompowni systemu bałtyckiego oraz dwa tankowce stojące w naftoporcie. Według informacji Reutersa są to dwie jednostki floty widmo Rosji, Kusto i Kai Yun, zarejestrowane na Seszelach. Zatonięcie takiej jednostki mogłoby zatrzymać dostawy na kilka miesięcy. To pokazuje rosnący potencjał Ukrainy. Warto przypomnieć, że w połowie sierpnia doszło także do udanego ataku na inny terminal paliwowy w Ust-Łudze na Bałtyku, który zmusił do obniżenia tam przepustowości o połowę.
Ataki dronów na rafinerie obniżają przerób ropy i zwiększają jej wolumen dostępny na eksport. Z kolei coraz skuteczniejsza blokada eksportu nafty dzięki atakom na terminale utrudnia wysyłkę za granicę. To razem cios w fundament gospodarczy Kremla. Co dalej? Nie ma wciąż porozumienia Unii Europejskiej z U S A o nowych sankcjach wobec Rosji. Prezydent Donald Trump wysunął nowe żądania wobec Europejczyków. W liście napisanym do krajów NATO przywódca U S A wezwał do zakończenia importu ropy rosyjskiej i wprowadzenia ceł na towary z Chin. Unia nie chce stosować ceł jako narzędzi sankcji i zapowiada nowy pakiet obostrzeń na wrzesień. Ruch Trumpa jest oceniany jako kolejna wymówka, by nie wprowadzać wielokrotnie zapowiadanych ceł na dostawy ropy do krajów trzecich. Nie jest jednak jasne, do jakiego stopnia jest on gotowy do kompromisu z Europejczykami. Jestem gotów nałożyć sankcje, ale oni będą musieli zaostrzyć swoje sankcje proporcjonalnie do tego, co robię, powiedział Trump dziennikarzom. Nowe restrykcje europejskie mają uderzyć w banki oraz firmy energetyczne Rosji. Nie ma mowy o cłach. Może się zatem okazać, że uderzenia dronów i rakiet Ukrainy będą zastępować efekt nowych sankcji Zachodu w obliczu braku porozumienia. Jeżeli jednak U S A i Unia dojdą do porozumienia, szkody w Rosji będą jeszcze większe. To, w połączeniu z dodatkowym wsparciem wojskowym Kijowa, może zmienić oblicze wojny. Potencjał Ukrainy rażenia dronami i rakietami instalacji energetycznych Rosji rośnie. W ataku z trzynastego września zostało wykorzystane około dwieście dwadzieścia dronów, z czego około trzydzieści zostało skierowane na okolice naftoportu w Primorsku. Był to największy atak tego typu od początku inwazji. Czas na pozostałe wieści, na początek z Polski. Sejm za mrożeniem cen. dwunastego września Sejm R P uchwalił ustawę o mrożeniu cen energii do końca roku oraz o bonie ciepłowniczym, który ma obowiązywać w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Teraz przepisy trafią do Senatu. Warto zaznaczyć, że prezydent przygotował własny projekt ustawy o mrożeniu cen energii bez bonu ciepłowniczego. Polska, a drony. Minister spraw zagranicznych R P Radosław Sikorski opowiedział się w Frankfurter Allgemeine Zeitung za przechwytywaniem dronów rosyjskich przez NATO nad terytorium Ukrainy, a także za kontrolą statków na Bałtyku. To odpowiedź na incydent z dziesiątego września, który mógł zagrozić także energetyce. Wojna mózgów. Szare eminencje polityki energetycznej dwóch największych partii starły się na Platformie X. Była minister klimatu Anna Trzeciakowska krytykuje wymianę transgraniczną energii z udziałem Polski. Oddajemy prąd za bezcen w południe, by wieczorem odkupować go kilkukrotnie drożej, pisze. Odpowiada jej Grzegorz Onichimowski, prezes Polskich Sieci Elektroenergetycznych. Według NATO Rosja jest źródłem wrogiej komunikacji związanej z energią odnawialną w mediach społecznościowych.
Teraz wieści z Europy. Gra o silniki. Europejska Partia Ludowa ma przedstawić propozycję wycofania zakazu sprzedaży nowych samochodów z silnikami spalinowymi od dwa tysiące trzydziestego piątego roku. Lider tej największej frakcji w Parlamencie Europejskim Manfred Weber zapowiedział stosowną propozycję legislacyjną. U S A chcą zastąpić Rosję. Unia Europejska mogłaby przestać importować gaz z Rosji w ciągu sześciu do dwunastu miesięcy, zastępując go amerykańskim L N G, przekonywał sekretarz energii U S A Chris Wright. Im szybciej zrezygnujecie, tym większa będzie presja, dodał w odniesieniu do postulowanych sankcji wobec Rosji. Układ handlowy U S A-Unia zakłada wzrost wymiany energetycznej do wartości dwustu pięćdziesięciu miliardów euro rocznie w następnych trzech latach. Pakt jądrowy. Podczas wizyty Donalda Trumpa w Londynie szesnastego września ma dojść do podpisania umowy o współpracy jądrowej U S A-Wielka Brytania. S M R od amerykańskiej firmy Holtec może zastąpić bloki węglowe w Cotham. Współpraca ma uwzględniać wymianę wiedzy przy licencjonowaniu, by skrócić proces. Jeszcze wieści ze świata. Kolejne wiatraki na celowniku. Administracja U S A wezwała do wycofania zgody na budowę morskiej farmy wiatrowej Maryland Offshore Wind Project firmy U S Wind. Wcześniej Biały Dom sprzeciwiał się projektom tego typu Equinora i Orstedu. Ten ostatni poszedł z U S A do sądu w sprawie blokady projektu Revolution Wind. Chińska transformacja energetyczna. Według raportu Ember Chińczycy zainwestowali w sektor energetyki odnawialnej jeden przecinek dziewięć biliona dolarów, czyli jedną dziesiątą produktu krajowego brutto. Zużycie paliw kopalnych w końcowej produkcji energii spadło tam w pierwszej połowie dwa tysiące dwudziestego piątego roku o dwa procent. Chińczycy produkują także osiemdziesiąt procent paneli słonecznych i sześćdziesiąt procent turbin wiatrowych na świecie. Wojna technologiczna. Chińskie ograniczenia eksportu germanu, jednego z surowców krytycznych, wywołały wzrost cen tego metalu do poziomu najwyższego od czternastu lat, przekraczając pięć tysięcy dolarów za kilogram. To surowiec niezbędny do technologii odnawialnych przez doskonałe przewodnictwo. To wszystko w materiałach przygotowanych dzisiaj, następne oczywiście już jutro, więc zapraszam Państwa serdecznie. Do zobaczenia, do usłyszenia.
Partnerem kanału Energy Drink jest orlen.